Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Merlin, a to pierwszy odcinek z poradników do Discord webhooków, w którym będę Wam pokazywał, jak w P H P możecie zrobić wysyłanie rzeczy do Discorda. A więc, co będzie nam potrzebne? Będzie nam potrzebne ogólnie środowisko Git, co musimy pobrać. Najlepiej możecie sobie też pobrać Git Desktop, jeżeli chcecie sobie, żeby Wasz projekt był, był w wersji takiej graficznej, jak tu widzimy, i możecie go wtedy na GitHuba przesyłać. Oraz będziemy potrzebować samego konta GitHub, jeżeli chcecie mieć własny projekt na GitHubie i go rozbudowywać. Ogólnie drugi odcinek już jest teraz na moim kanale, w zasadzie powstał wcześniej niż teraz ten odcinek, ponieważ wcześniej jak nagrywałem, to mi się po prostu nagrał, nagrało mi się audio, a drugi monitor, co było bez sensu i po prostu stwierdziłem, że po prostu nie będę tego wrzucał. Ale teraz Wam pokażę, jak to możecie zrobić jeszcze raz. A więc tak, jesteśmy na GitHubie, jesteśmy sobie na projekcie, link w opisie. Tutaj mamy releases i to są różne wersje projektu z poprzedniego odcinka i tak dalej. A więc tak, w poprzednim odcinku to, co skończyliśmy, to jest wersja jeden dwa, a w momencie, kiedy zaczynaliśmy, to była wersja, wersja jeden jeden alfa, z tego co mi się wydaje. Tak, tutaj, tutaj, weszło, tutaj weszła współpraca z P H P siedem zero i to jest ta wersja. A więc co my ogólnie sobie zrobimy? My ogólnie sobie weźmiemy i pobierzemy sobie którąś, możemy sobie właściwie wejść w releases i pobrać którąś z tych wersji, klikając po prostu na tutaj source code zip, albo sobie to rozwinąć i to wybrać. Tak jak mam ten odcinek, to, że tak powiem, po tym odcinku że będzie wersja projektu, która z tych, albo ta, albo ta, nie jestem do końca pewien, ale wydaje mi się, że jeden jeden, bo to jest jakby koniec odcinka. Więc to sobie będziecie mogli pobrać, jeżeli ch-, będziecie chcieli mieć efekty tego odcinka, bądź jeżeli będziecie chcieli mieć to, co będzie w przyszłym, jakby w drugim odcinku jest, to po prostu to jest efekt tego odcinka. A więc tak, zajmijmy się pobraniem tego. Nie będziemy pobierać zipu, bo, bo to jest dość proste. Po prostu wystarczy pobrać zip i rozpakować go w folderze. My się zajmiemy inną, inną opcją. Mianowicie wchodzimy w główną wersję projektu. Tutaj mamy tylko branch master. Klikamy sobie clone albo download i tutaj mamy link. Ważne, żeby pisał tutaj H T T P S. Klikamy sobie, żeby skopiować ten link. Następnie przechodzimy do miejsca, gdzie chcemy, żeby nasz, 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 nasz projekt był. My chcemy, żeby był on tutaj. Tutaj już widzicie, to było nagrane ostatnim razem. Jednakże to sobie usuniemy, bo po prostu nie będzie to nam potrzebne. Ale tutaj jak widzimy, Troszeczkę to zbu-, rozbudowałem. Wiecie co, może sobie to zmienię nazwę tego na Discord webhook, yy, stara wersja, piszemy sobie old, a tutaj też był jakiś teścik, ale to jest niepotrzebne. To sobie usuniemy i teraz możemy sobie stworzyć właśnie, to jest akurat folder W W W, gdzie mam zainstalowanego WAMPa, jednakże XAMPP jak najbardziej też się będzie sprawdzał. Sobie tutaj utworzyłem folder Discord, do którego wchodzę, następnie tworzę sobie tutaj nowy, albo w sumie nie, odpalamy sobie command line. Musi to być w tym folderze. Następnie wpisujemy komendę git clone. Oczywiście musimy wcześniej zainstalować gita i wklejamy sobie ten link, co skopiowaliśmy. Teraz w tym miejscu zostanie utworzone nowe repozytorium, to znaczy repozytorium to jest po prostu, e, to jest ten projekt. Jak sobie zobaczymy, to ma to tą samą strukturę co tutaj. I tutaj mamy przykłady. Dwa przykłady są, ponieważ jak sobie zobaczymy, zobaczymy sobie git tag, chyba tak to się pisze, albo tags. Jesteśmy tutaj, dobrze napisałem, git tag. Not git repository, a sorki, musimy jeszcze przejść do, do tego folderku i teraz git tag, tag. Zobaczymy, tu mamy różne, różne tagi, to są te różne wersje i teraz wpisujemy komendę, sobie to może, bo sobie w sumie zostawiłem tak, jak zapiszemy sobie git branch, zobaczymy, na jakim branchu jesteśmy, czyli na jakiej gałęzi naszego projektu. W tym wypadku jesteśmy na gałęzi master, jest ona najnowszą wersją projektu, ale nas to nie interesuje, ponieważ my chcemy, nie chcemy mieć tej struktury, którą tutaj mamy, ponieważ jest to nowa struktura, która została stworzona, a my chcemy tą strukturę, która była w poprzednim odcinku. Jeżeli chcecie po prostu wrócić do jakiejś struktury, to po prostu musicie użyć komendy git checkout i wpisać tutaj nazwę, nazwę brancha, który Was interesuje, żeby wybrać. Jak widzimy, jak sobie teraz zobaczymy, tutaj mamy to, co w poprzednim odcinku zrobiłem, czyli w tym wypadku jak mamy example, jest na przykład send form, tutaj mamy właśnie tą opcję do wysyłania wiadomości, albo send message, to jest to z poprzedniego odcinka. Ale nas interesuje to, żeby tego nie było, żeby była poprzednia wersja. Dlatego sobie wpisujemy git checkout i wpisujemy nazwę wersji. Z tego co pamiętam, tak to musimy po prostu podać wersję, czyli wersja w tym wypadku będzie to wersja jeden jeden alpha, jeden kropka jeden kropka zero minus alpha. I teraz możemy utworzyć nowy branch, czyli nową gałąź, żeby nie edytować, żeby nie wprowadzać zmian na tym.
Możemy na, na tej wersji możemy utworzyć nowy branch, który możemy nazwać na przykład odcinek jeden. W tym odcinku tego nie będę robił, jednakże wy możecie sobie, żeby nie będzie, bo nie możecie przesyłać ogólnie do tego projektu żadnych zmian, ponieważ jest to mój projekt, ale możecie dać pull request, jeżeli chcecie coś zmienić, bądź możecie też stworzyć sobie fork, kliknąć tutaj, jak macie konto GitHub fork i stworzy wam kopię projektu i wtedy, jak wejdziecie na wasz projekt, czyli tutaj będzie wasza nazwa użytkownika, potem Discord webhook, sklonować projekt i wtedy będziecie mogli wprowadzać do niego zmiany. A więc ja brancha nie będę robił, tylko po prostu stworzę sobie tutaj um, stworzę sobie tutaj właśnie to. Teraz jak zobaczymy, struktura, widzicie, nam się cała zmieniła, całego projektu. Już nie jest taka, jak była wcześniej. Jak sobie cofnę, czyli wpiszę sobie tę samą komendę z tym, że wpiszę sobie branch master, zobaczymy, że struktura folderu nam się aktualizuje do tej wersji, którą mamy, którą sobie wybierzemy. Nas interesuje w tym momencie właśnie wersja alfa. Tutaj nam właśnie nam informuje, żebyśmy zrobili z minus b nowy branch z tego, ale ja tego nie będę robił. Ok, a więc ten projekt sobie tutaj przeciągniemy do naszego Sublime'a. Jak zobaczymy, że odświeżymy tą stronę, to będziemy widzieć to, co zrobiliśmy w zasadzie w odcinku o Discordzie zero, nie o webhookach, w odcinku zero. Ok, ja sobie to zamknę, ponieważ chyba nie będę tego potrzebował, albo sobie będę ewentualnie na examples tutaj, ponieważ send, mes-, send message, tutaj jest właśnie ten przykład z odcinka trzeciego o Discordach. Dobrze, a więc tak, jesteśmy sobie tutaj i tutaj jak zobaczymy, mamy ten H T M L. Tutaj sobie może trochę go powiększę, bo nie będzie potrzebne to takie ten i sobie jeszcze zrobię, żeby było tylko jedno okno. Super. Tak jest chyba dobrze, będzie widoczne dla Was. To sobie zamkniemy. Ok, i musimy teraz przygotować projekt, żeby był on taki jak, słuchajcie, wersja ta z odcinka drugiego, czyli musimy sobie stworzyć, jak widzimy tutaj, folder lib, gdzie będziemy trzymać wszystkie wersje P H P, ponieważ wersja siedem trzy, z której aktualnie korzystam, nie obsługuje, są niektóre funkcje, które nie są obsługiwane w wersji, w wersji siedem zero i dlatego lepiej mieć siedem trzy. Ale tak, dlatego są dwie wersje. A więc zacznijmy sobie od stworzenia, stworzenia nowego folderu o nazwie ym, lib oraz do, stworzymy sobie nowy folder o nazwie examples. Ok, teraz sobie przeciągniemy te dwa pliki. Ja muszę to zrobić niestety, ops, nie duplicate, move. W Sublime to tak robię. Wy możecie, nie musicie korzystać z Sublime, możecie korzystać z czegoś innego. Z innego, z Atoma, z P H P Storm. Też będzie ok.
I już mamy te dwa pliczki przeciągnięte do lib. Następnie, tak jak w tym wypadku, będziemy musieli sobie stworzyć plik load P H P, który będzie służył za ładowanie, załadowanie tych bibliotek do naszego projektu. Ale pierw utworzymy sobie nowy, nowy folder w examples o nazwie send, send message. Tak mi się wydaje, że to jest to właśnie, które, że jest to wiadomość, którą ostatnio wysyłaliśmy, ponieważ szybko to sprawdzimy, czy to jest to. Czy to jest aby na pewno właśnie ta wersja webhook. Send form było co? Send form w ogóle nie działa, ale send message, aha, tak, bo send form od razu wysyła, ok. A więc send message, to musimy nazwać send message, ok. I tak mamy. Następnie stworzymy sobie folder o nazwie inc, czy tam inc raczej, ponieważ będzie to po prostu folder include, gdzie będziemy inkludować pliki. I w tym folderze stworzymy sobie nowy plik o nazwie page, jako strona, o rozszerzeniu inc kropka P H P, żebyśmy wiedzieli, że ten plik jest po prostu includem. Ok. Następnie tutaj mamy biblioteczki te dwie i w folderze Discord Webhook stworzymy sobie nowy plik o nazwie load webhook kropka P H P i w tym pliku skopiuję sobie akurat zawartość z tego pliku, żeby po prostu nie przepisywać. I tak, tutaj bierzemy i wczytujemy naszą wersję P H P, jeżeli w tym wypadku tą najnowszą. Jeżeli wy chcecie inną wersję P H P, to musicie sobie przepisać tą wersję na tą wersję. Ok, a więc ładujemy. Następnie tworzymy sobie config zmienną webhook, do której sobie troszeczkę może powiększę, przepraszam, pomniejszę. <laughs> Tutaj mamy zmienną webhook, która jest tablicą, tak zwaną tablicą asocjacyjną w P H P, która jest to po prostu tablica klucz-wartość, czyli klucz key i wartość ten token. Odnosimy się do niej w taki sposób, że jeżeli chcemy wyświetlić jej zawartość, wpisujemy echo, zmienna webhook i tutaj wpisujemy nasz klucz. Naszym kluczem jest U R L w, taki, w takim formacie. I to zwróci nam po prostu ten oto klucz. Tutaj to jako wyjście zostanie to wyświetlone. Więc w taki sposób możemy się odnosić do tych zmiennych. Możecie sobie to rozbudować bardziej. Pamiętajcie o przecinku na końcu, bo jest to ważne.
Ok, a więc ja sobie to zapisuję. Oczywiście ten klucz, który tutaj jest teraz dostępny, on zostanie usunięty, bo ktoś już sobie próbował i po prostu pisał, że tak powiem, pisał, wysyłał na mojego Discorda, znaczy nie na głównego, tylko na serwer testowy wiadomości. A więc tak, następnie w send message stworzymy sobie nowy plik o nazwie index kropka P H P i do tego index kropka P H P wkleimy sobie zawartość pliku webhook kropka P H P, czyli poprzedniego odcinka. Ten webhook kropka P H P następnie usuwamy, bo jest już niepotrzebny. Następnie zawartość index kropka P H P kopiujemy z folderu Discord webhook i zapisujemy w page include P H P. Następnie w tym pliku musimy pewne rzeczy edytować, takie jak action, czyli plik, który będzie wykonany po naciśnięciu przycisku prześlij, będzie to index kropka P H P. Następnie przycisk nasz sam submit, dodajemy mu name action. I to by było na tyle. Jeżeli chodzi o ten plik, możemy go zamknąć. Następnie jesteśmy sobie w pliku, gdzie będziemy wykonywać, wykonywać cały skrypt. Usuniemy sobie te komentarze, bo są niepotrzebne. I tak, co nam będzie tutaj potrzebne? Aha, jeszcze mamy ten indeks, to go szybko usuniemy, bo jest też niepotrzebny. A więc tak, musimy tutaj na samym początku require ans i tutaj odnosimy się do pliku load webhook P H P, ponieważ musimy załadować naszą bibliotekę. Jak ja się tylko pytanie, ile to razy trzeba było tych slash napisać. Ups, tu mi się jeszcze otworzył plik examples send message. Ok. To sobie pozwólcie, że przeciągnę na prawą stronę. I to sobie zmniejszymy. I tak, tutaj piszemy, pisze nam, że Discord P H P nie istnieje. Bo to jest w sumie prawda. Ponieważ nas interesuje load webhook P H P, z tym, że on jest w innym miejscu. On jest kilka miejsc wcześniej, wydaje mi się, że dwa. Ups. Dwa albo trzy miejsca wcześniej. Na pewno jest raz, dwa. Tu musimy jeszcze sobie uruchomić to. A to jest live reload. Ok. I teraz widzimy, że sobie to powiększymy, ten errorek. Mamy niezidentyfikowany content. Ok, super, działa. Następnie naszą główną zmienną możemy tutaj wpisać nasze, nasz U R L, ale to nie będzie potrzebne aktualnie. A więc tak, te zmienne, które tutaj przesyłamy, wszystkie zostają. To jednakże się modyfikuje, ponieważ już teraz ta, ten obiekt nie przyjmuje tylu argumentów, a jedynie samego Discordowego webhooka. Więc to sobie możemy usunąć i napisać Discord jest nowym Discord webhook, nowym obiektem Discord webhook, do którego podajemy, jak pamiętacie, webhook zmienną naszego bociczka. Pyk. I co nam tutaj pokazuje? A, to też musimy usunąć, bo tak to będziemy mieć pętlę nieskończoną. I tak to właśnie wygląda, że content nie jest zdefiniowany, gdyż tutaj nic nie przesyłamy aktualnie. Ale to nic, ponieważ teraz sobie jeszcze na, na samym dole dokumentu napiszemy include i inkludujemy folder include slash page inc P H P. I widzimy, pojawia nam się tutaj nasz formularz z ostatniego odcinka, tylko bez y, stylów. To sobie style sobie w sumie też przeciągniemy tam. Y, bo czemu nie? Examples send send minus message. Super. I chyba teraz powinno zadziałać. Tak jest. Teraz mamy style. I tak. Teraz musimy sobie stworzyć formułkę, w której musimy się pozbyć tego errora, ponieważ jeżeli, jeżeli tutaj nacisnę na true, tylko coś tu muszę napisać, to widzimy, wiadomość znika, ponieważ coś zostało wysłane. Ale teraz, jeżeli nic, nic nie wyślę, w tym celu muszę po prostu wywołać raz tą funkcję, znaczy odświeżyć stronę, to wtedy zobaczymy, że content nie jest zdefiniowany. Jak się tego pozbyć? No, tutaj musimy sprawdzić, czy istnieje zmienna post name, um, nie, przepraszam, action, czyli jeżeli naciśniemy na przycisk, um, oraz czy post action nierówne pustce. E, co tam tutaj pokazuje? Kontekst, ok, to może być tak, w porządku. I teraz sobie to musimy zamknąć w tych oto klamerkach. I widzimy, teraz nam nic już nie pokazuje. Żeby sprawdzić, że działa, to jeżeli naciśniemy na przycisk, wyświetlimy wiadomość OK. I teraz, jak sobie tą stronkę odświeżymy, naciśniemy submit, tutaj coś piszemy. Widzicie, jest OK, czyli znaczy, że działa. Dobra. I teraz tak, żeby teraz wysłać wiadomość, musimy ją pierw ustawić. Czyli wpisujemy Discord, strzałeczka, set message i tutaj wpi- wpisujemy naszą wiadomość, czyli message. Jak sobie zobaczymy, um, ta wiadomość teraz zostanie tutaj ustawiona.
Następnie możemy ustawić też username, set username i tutaj wpisać username oraz inne wartości. Wszystkie funkcje dostępne możecie sobie zobaczyć w lib, klikając tutaj i następnie tutaj mamy public function i T T S. I do tego możemy się y, praktycznie zawsze rzecz biorąc y, odnieść. Tylko że nie w tej wersji, przepraszam, tylko w tej wersji praktycznie zawsze możemy się od niej odnieść, że mamy set message, mamy get message, mamy set U R L, mamy set username, mamy set avatar, set file, te pliki, ale pliki jeszcze nie działają e, i tak dalej. A więc albo po prostu to jest tak zwane P H P chaining, że w jednej linijce to definiujemy, co jest po prostu szybszą metodą i następnie dajemy send, bądź możemy, możemy zrobić coś takiego samego, z tym, że za każdym razem pisać Discord i Discord, pyk, pyk i daje nam to y, ta opcja tutaj, a ta opcja poniżej ten sam efekt, z tym, że tam po prostu na dole jest szybsza. I w taki sposób możemy sobie ustawiać i wysyłać wiadomości. Mam nadzieję, słuchajcie, że ten odcinek Wam się przydał, był pomocny. Zachęcam Was do subskrypcji, ponieważ osiemdziesiąt pięć procent czy ponad osiemdziesiąt pięć procent osób nie subskrybuje mojego kanału, który ogląda filmy, dlatego zróbcie to, załóżcie konto Magic. Ja jestem Merlin, dziękuję za obejrzenie tego materiału, do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.